Jesteśmy w Wilczym Gardle. W Wilczym Gardle, miejscu bardzo szczególnym, w dzielnicy Gliwic. Nazwa kojarzy nam się jednoznacznie z wilczętami. Tutaj też zakończy się bieg niezwykły, bo 1 marca Tropem Wilczym ku czci żołnierzy wyklętych, ku czci tych, którzy polegli, zginęli, zamordowani bestialsko. Za co? Za Polskę, za to, że walczyli, za to, że walczyli do końca i się nie poddali. Zapraszam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Uczestniczcie w tym biegu, wspomóżcie nas, bądźcie tutaj i kibicujcie tym, którzy biegają.